Czy to jest ciasto, czy przed? Sprawdźcie razem ze mną i napiszcie mi, ile wam się udało zgadnąć, bo to jest mega ciężkie. Cytryna, czy to jest ciastko? Wydaje mi się, że to, to wygląda za dobrze, ale myślę, że to może być... To jest cytryna, no co ty?
Or cake. That is a real lemon.
Uwaga, uwaga i... Mówiłem, że to jest cytryna. To jest but, czy to nie jest but? But jak nic. Na sto procent to nie jest ciasto. Kierowniku, jeszcze sprawa jest. Subskrybuj kanał, tam pod spodem czerwony magiczny guziczek.
Bo przeganiamy Blowka.
Bo ja to nie Blowek. To najlepsze sto...
It's a cake. I didn't use my
Okej. No nie no, ciasto w kształcie buta Adidas. Ale dalej w to nie wierzę, że to nie, nie jest but.
sandwich.
No to jest ciasto ewidentne na sto procent. Uwaga, uwaga.
Real or cake? I did use my green buttercream on this one.
A nie mówiłem? Dobra, to na pewno nie jest ciastem, cokolwiek to jest.
Do. Real or cake?
Więc uwaga.
It's a cake. I think I made it a little.
Czy to jest mango, czy to nie jest mango? To jest mango, to nie jest ciastko.
It's real.
A nie mówiłem? Jakieś urządzenie do włosów, nie chcę się wygłupić, więc nie powiem konkretnie, co to jest, natomiast wydaje mi się, że nie jest to ciastkiem, tylko jest to tym urządzeniem, więc uwaga.
Iron. Real or cake? This one is real.
Mówiłem, że to nie ciastko. Oh god. To wygląda za dobrze, żeby to było ciastem. Czy może właśnie to, że to wygląda za dobrze, to znaczy, że to jest ciasto? Ale ja bym to obstawiał, że to jest prawdziwy pomidorek. No kurna! Nie, no nie wierzę, no po prostu to jest... To nie jest proste, moi drodzy.
It's a real tomato.
A nie mówiłem?
Green pepper. Real
E, to jest ciasto. Że nie wygląda w ogóle jak ciasto, ale to będzie ciasto.
cake. That pepper is a cake.
Uwaga.
All right, maybe that cup of coffee.
Mam cię!
Real
Mm, to jest ciasto, widać po wieczku.
cake.
Przekonajmy się. Trzy, cztery.
It's real. I like McDonald's.
To jednak nie widać po wieczku.
Nintendo Switch.
O Jezu, to...
Real. The all real.
No!
It's real. I like about to
Nie, no nie wiesz. Dobra, to jest ciasto na sto procent. No nie uwierzę, jeżeli to nie będzie ciastko.
or that baby's a cake, and the screen is edible.
Trzy, cztery. Tak? To jest ciastko? To jest ciastko, ale bardzo dobrze wykonane. Lampa z lawą, no nie!
Wyprzedaż rocznika smarta O L E D już od trzystu dziewiętnastu złotych.
Co ja kliknąłem?
You are a
Uspokój się, Karol, to, to jest naprawdę dobre urządzenie, to Apple Vision Pro. Ciastko, ale też bardzo dobrze zrobione. Takie śmieszne ciastko, bo to jest galaretka. Czy bym to zjadł? Zjadłbym to, bo jestem bardzo ciekaw, jak to smakuje. No i w ogóle chciałem zobaczyć coś takiego na żywo.
moment to appreciate these cake cutting sound.
O, god, zajebiste. Znaczy nie wiem jak smakowo, ale wygląda zajebiście.
Hat.
Czy ta czapa jest ciastkiem? Tak, jest cia...
Real or cake?
Nie, nie jest ciastkiem, nie jest ciastkiem, nie...
That is a real hat.
Mówiłem! W ostatniej chwili się zmieniło. To nie jest też ciastko, to jest...
Hairbrush. Real or cake? It's a cake.
Nie ma szans.
I made a
Nie ma szans. Czy ja coś powiedziałem, że nie ma szans? Nie słuchajcie mnie. Czy to naprawdę są włosy zrobione z jadalnego cukru? Cukier zawsze jest jadalny, ale czy to te włosy są jadalne?
real or cake.
Prawdziwe marchewki. Na stówę.
These are real carrots.
Marchewki zawsze poznam. Uwielbiam marchewki. Kto lubi marchewki, zostawia łapkę w górę. Łączmy się. O, grzybek. Taki jakiś kurna wy, wykończony. Wydaje mi się, że to jest ciastko.
Real or cake?
It's real.
Nie znam się na gotowaniu, no. Arbuz też jest prawdziwy, tak jak grzybek.
Real or cake? This one's real. But I have to admit, it, it, it kind of looks fake. You are
Nie, no nie wiesz. To, to wygląda za dobrze, żeby to było prawdziwe, więc będzie to ciastkiem.
real or cake? They're real.
Trzy, cztery.
It's awkward to cut things.
Okej. No nie wiem, tutaj nie wiadomo się, czego się spodziewać, bo tutaj wszystko wygląda jak ciastko, a nie jest... No. Dobra, znów grzyb, to już na pewno jest ciastko. Przekonajmy się.
Only this time it's a cake. <laughs>
Uff. No ale to tylko dlatego wiedziałem, bo wcześniej był grzyb, który był grzybem, więc tu już stwierdziłem, że nie może być znów grzyb. Oh my god, to jest zamrożona pizza. Wygląda obrzydliwie i myślę, że to jest ciasto.
Cake. I kind of messed with you guys on this one because the left side is cake, but the right side's actually pizza.
Uwaga. A lewa strona była pizzą, a prawa była ciastem.
<laughs>
Dobra, lewa była ciastem, a prawa pizzą, ale o, tak się nie robi. Płatki z mlekiem, wydaje mi się, że to nie jest ciasto.
Cereal. Real or cake? It's real. But
Ten robot sprzątający to jest ciasto. To, mu, to, to na stówę jest ciasto.
cake. It is a cake. I love the way it cracked when I cut it.
O, masło. To jest ciasto. To może być, to musi być ciasto.
Butter. Real or cake?
Uwaga.
It's a cake. Wait, it's not butter either.
Ale wygląda naprawdę dobrze. Świeczka. Prrm. Nie, to nie będzie ciasto. Chociaż ten sam już nie wiem.
Hey, real or cake? It's real. I was thinking the wick might give that one.
Mówiłem.
Real or cake?
But. Yy...
This boot is a cake.
Ty, no nie zdążyłem powiedzieć, ale powiedziałbym, że to jest prawdziwe, a to jest ciasto. To też będzie ciasto.
That is a real can.
Nic nie mówiłem. AirPodsy. Ciasto na sto procent. Tak AirPodsy nie wyglądają. Trzy, cztery.
They're real. And I hope it
No cóż, no nie wiem, jak AirPodsy wyglądają, jak widzicie. Prawdziwe.
is a cake. This one is a cake.
Jak to jest ciastem? Wszystko tu jest ciastem?
Satisfying to cut. How about another
Cytryna, ta pierwsza był... Dobra, więc to będzie ciasto, bo chyba pierwsza była...
cake? This lemon is also real.
Okej, wkręciłaś mnie, gratuluję. Dumna z siebie jesteś?
<laughs> Sprinkles. Real or cake?
Sprinkles. Uh, prawdziwe. Ty, to nie jest pra- to naprawdę było ciasto?
Cake.
O, to jest śmieszne. Czy to jest, czy ciasto jest ciastem? Tak, to jest ciasto.
Real or cake? The cake is a cake.
Wow, cake is a cake.
But did you know that the
A, okej, tego, to myślałem, że jest prawdziwe.
ice cream, real or cake?
E, czy te lody są prawdziwe? Tak, są. Nie, już zgubiłem. To, to, jest, to są prawdziwe lody.
It's a cake.
Uhuhu, to było ciasto. E, czy te wiśnie są prawdziwe, czy fejkowe? W ogóle wygląda, jakby ta prawa była ciastem, a lewa była prawdziwa. Wydaje mi się, że to jest ciasto.
Cake.
Jak to jest ciasto, to będę...
Whoa, cherry splatter. It's juicy. Cherry.
Dobra, w co ja wierzyłem? Przecież to jest... Dobra, strawberries. To wygląda jak prawdziwa truskawka, więc to tak, to jest prawdziwa truskawka, to nie jest ciasto.
Real or cake? It's a very tiny cake.
To było bardzo małe ciastko. Mm, helmet. Yy, prawdziwy.
And that would be a cake. I love when
Nie wiem co, no ja się, wychodzi na to, że ja się nie znam na ciastach. <laughs> Ja pierdzielę, jak to może być ciasto?
hard, but actually they're squishy. A shoe. Real or cake?
To jest prawdziwe.
This one's real.
Pro...
Hat.
Dziękuję.
Real or cake?
To też jest prawdziwe.
That hat is real. I stuffed it with paper towels.
Jest. Dobra, wracam.
<laughs> A tie-dye top.
To jest też...
Real or cake?
To jest ciasto, to jest ciasto.
That is a cake. And yes, the hanger is also out of
Powalone ciasto, ale to jest ciasto. Chociaż nigdy bym nie powiedział, że to jest ciasto, jakby ktoś mi to pokazał i nie powiedział, że to może być ciasto. Cebula, prawdziwa.
onion. Real or cake? I promise I didn't just cover a cake in real onion skin.
Chociaż nie. Tak?
I made that skin with edible.
O, po prostu ten obierek od cebuli, bo myślałem, że to może być prawdziwe, ale później pomyślałem, że kurde, ona przecież dodała tylko ten obierek, żeby udać, że to jest ciasto, no. Co to jest za... Jezu, nie widzę w tym. To jest prawdziwe. Nikt nie robi takich brzydkie, brzydkich koszulek.
That is a real sweatshirt. The link is purple because you
Znaczy nikt, nikt nie robi takich tortów z takich brzydkich, z taką koszulką.
it.
E, broccoli. Ciasto. Wygląda zbyt, zbyt zielone jest.
This broccoli's real.
Wiem, że ja nie, nie znam się na gotowaniu, nie?
Cake.
Szparagi są prawdziwe na sto procent.
This bundle is a cake.
Proszę.
Squishy cake.
Cake. Czy te szparagi też są ciastem, czy ona po prostu w szparagach umieściła ciasto? Dajcie mi znać, bo ja nie wiem. Okej, to fajne. Które z tych jest ciastem? Lewe.
It's not that one. That one's real.
Dobrze.
But this one's a cake.
Mówiłem! Uh! Prawa. Chociaż prawa wygląda naprawdę dobrze, ale prawa jest ciastem.
Tell which of these two hot dogs is a cake? It's the dog on the left. How about these
Co ja ga... O Jezu, więcej tego awokado mogłaś zrobić. Ten lewy, taki ładny, lśniący. Ten z lewej. Nie ten taki... Jezu, nie taki brudny.
avocados?
Uwaga.
Which one's a cake? It's not that one.
Dobrze. Do... Nie dobrze.
I played a little trick on you guys today because this...
Mówiłem o tym obok. Dobra, spławiki. Oh god, wszystko wygląda dobrze. Prawy dolny róg.
Which one's a cake?
Przekonajmy się.
This little guy is actually a little cake. Which one
Okej. Bataty. Nie lubię batatów, więc wydaje mi się, że to będzie... Wszystko wygląda tak samo. Lewy, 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 lewy.
is actually a cake?
Pierwszy lewy.
That one's not it.
Dobrze.
It's the one right behind it.
Kurna, a miałem takie wrażenie, naprawdę miałem wrażenie, że to ten. Gruszka. Ta na końcu tam zasłonięta. Ta zasłonięta, bo ona udaje...
That pair of cakes is a cake.
Czosnek będzie ten górny, lewy górny, chociaż wszystkie <laughs> wyglądają tak samo.
I really like the sound of this cake cutting.
A, okej. O, który produkt jest ciastem? Lewy, ten taki, który ma jeszcze piankę.
This one's another tricky one because the soap's cake, the soap dish is cake, and the tree stump's cake.
Wreszcie się coś... A, dobra, nie udało się.
Which one of these dog bones
Kość dla psa. Zajebiście to wygląda, ale nie wiem. Dolny, dolny.
is cake? That would be the bone on the bottom. One of these lemons
Udało się. Znaczy wiedziałem o tym też, że nie, że się udało. E, cytrynki. Lewa, chociaż obie cytryny nie trafiłem.
is a cake. Did you choose this one? Which of these two locks?
Okej, tu też nie trafiłem. Prawy.
It's the silver lock.
Wcale nie zaczęła kroić.
Ew. Which one's a cake?
Lewy, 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 lewe mięso.
Looks gross, tastes delicious. Which of these three pickles is actually a cake?
Lewy. A.
And that isn't even pickle juice, it's simple is a cake.
Prawy, prawy, jest zbyt żółty.
It's not this one or this one. Let's cut these last two. This one's a real banana, and this one's a cake.
Hmm.
If you liked
Dzięki. To było ciężkie.